Ustawimy sobie dzionek. O, dzień dobry widzowie! Dziś będziemy budować willę, ale w poprzednim odcinku była mała bitwa i jeśli ktoś nie widział tego odcinka, to zapraszam, bo było grubo.
Gdzie ty jesteś?
Fajnie było. No tutaj, przy ścianie tej. A, to.
A ja mam zapalniczkę.
Ej, weź i tego nie spal tylko. Weź wywal. No, oddaj dzieciu.
<laughs>
Gdzie ta zapalniczka? No weź daj.
O tam.
Gdzie?
Na dole moja.
Ale wiesz, że jak podpalisz, to zepsujesz odcinek.
Zdobyłem! Zdobyłem!
Ale możemy już budować.
Okej.
Odłóż zapalniczkę. Więc dzisiejszy temat to willa. Idź na swoją stronę. To ma być modern, czyli nowoczesny.
Okej.
Dobra, więc mamy do... Czekaj. 5, 4, 3, 2, 1. Mamy 10 minut, czyli do 11 minuty. Ja się tak zastanawiam, z czego to zbudować. Dobra. Tylko nie mów, jak budujesz, ok? I ma być ładne przede wszystkim.
No.
Masz się postarać.
No wiem.
Ale widzowie ocenią, które jest lepsze. Nie, nie, to się roztopi. Widzowie ocenią. Okej. Ja już mam pomysł dobry.
Ja też.
To dobrze. Dobra.
Pomysł zawsze jest.
Tylko to...
O nie!
O Jezu!
O nie.
Pierdnął. Ale nie rób dziury i nie podglądaj. I ma być duże.
No.
To... No możesz tego nie niszczyć. Czemu ty to niszczysz?
Nie wiem. <laughs> Nawet ziemię psują, nie.
Boże. Ja się tutaj tak zastanawiam. Ej, bo ja będę się 9 minut zastanawiać, a minutę budować. Lol.
No.
Czyli jak zwykle. Ja już mam pomysł. I zrobię coś, co jest zwykle w modern house'ach. Ciebie? Powiedziałeś mnie.
Nie.
Tak.
Nie, powiedziałem. Słuchaj Bobasa, nie.
<laughs> Jest.
Bobas jest zły.
Bobas jest zły?
O nie, wyszłem!
Jak to wyszłeś?
Nie, a tu.
Nie wyszłeś. Ty kłamczuszku mały.
Nie, ale...
Ej, no! Możesz nie wychodzić? Proszę.
Nic zrobiłem.
Ale widziałeś? Weź się przyznaj.
Nie.
To dobrze. Ale wiesz, że na nagraniu i tak zobaczę później.
No wiem.
Bo u ciebie się też nagrywa. Włączyłem nagrywanie ekranu, bo myślałem, że podglądujesz, to później sobie sprawdzę, a jak nie,
O nie, wyszłem za daleko.
to... O jest. I znów na mój teren?
Nie.
Zaczyna to jakoś wyglądać u mnie, a u ciebie?
No też.
Tylko mam tu dylemat, jak to zrobić o tu.
A podwórko też? Też? Czy nie? Jeśli jestem...
Nie, bardziej willa, bo to jest temat willi, co nie?
Aha.
I wnętrze chyba też nie.
A coś podobnego jak ty nagrywałeś z Zuzu Mao.
No. No tak, już nagrywałem, tylko że my budowaliśmy sklep i domek survivalowy. Wtedy jak zbudowałem taki mały... A, zapomniałem powiedzieć, że no właśnie kiedyś już robiłem taką serię, tylko że z Zuzu Mało.
A ja wyglądałem.
O ty. Jak ty się dziwnie śmiejesz, takie hi, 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 hi. To jest takie śmieszne. Czy ty byk?
<clears throat> Ej, a czemu 9? Może tak, no 10.
No właśnie 10. O co ci chodzi? Jezu! Czy możesz się nie śmiać jak klaun i nie bekać?
<laughs>
Ale bez kitu, ty się śmiejesz jak klaun. Koszaliński. To już nie jest straszne. To bardziej głupie. Jezu! Ale weź, to jest głupie, będą cię hejtować później, że bekasz, kurde.
Dobra. Dobra.
Się z tego śmiejesz, jak dziecko.
Gugu gaga?
Bo dzieci się śmieją z beka, że o, ktoś beknął, ktoś pierdnął, ha, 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 ale śmieszne.
Właśnie się zaśmiałeś.
Ale to jest śmieszne nawet. Dziwny odgłos trochę. Ale dobra, nieważne.
A widzowie, opowiem wam żart.
Okej? Okej. Tylko nie taki dziwny.
No, <laughs> no wiem. No. Ile to więcej niż jeden krasnal?
Starszy krasnal.
<laughs> Tak.
A to ty, co ty wymyśliłeś?
No.
<laughs> Ile więcej jest niż jeden krasnal? Stary krasnal!
<laughs> No bo to prawda.
Dziwne to trochę. No w sumie dziubaga, a nie ciupaga.
Ciupaga to wymyślił. No to
A nieważne, dziubaga nie istnieje wcale nie. <laughs> No bo Zuśka pewnie będzie oglądała tu. <gasps> Dowie się, co dziubaga wymyślił i będą wszystkie plany na marne, ale nie musi was to obchodzić, widzowie. Ona chyba to usłyszała, bo powiedziała, co? Tylko pewnie z kebabem co?
z kebabem co?
O, i środek nie będzie oceniany. Nie oceniajcie środku przypadkiem. Dobrze? Dobrze? No. Jak ktoś napisze środek na zewnątrz tak 7 na pół, na 10, a ogródek czy coś tam, że na przykład we wnętrze, co nie, no to już będę wiedział, że oni nie oglądają do końca. Tylko oni przewijają. Trzeba oglądać cały, a nie tylko przewijać.
Mhm. A tak też?
Tak.
O nie, to jakie ja będę miał zadanie?
No jak bez dachu? Nie umiesz robić dachu? Co ty wygadujesz?
Umiem, ale zajmie mi to naprawdę dużo. O Jezu, panie slime.
Ale ty nie robisz takiego płaskiego?
Robię.
Aha, no to czemu?
Ale jeszcze robię podłogę, bo zrobiłem naprawdę duży dom.
Aha, no ja zrobiłem taki mały, ale modern.
Mhm.
Bo mi się najbardziej kojarzą właśnie takie mniejsze jakby, co nie?
Powiedziałeś modę.
Modern. No tak. Co?
A ty właśnie nie zdradziłeś, co ty właśnie budujesz?
Modern house. No czyli nowoczesny dom, no! To przecież budujemy to! O co ci chodzi?
Nowoczesne są z Xboxami.
<laughs> Aha, lol. Xbox One X. Dobra.
<laughs> Jezu, ja ty słyszę z
Co? Czy... Wiem, Zuśka ogląda bajki.
dziecina.
Tak.
A ty nie oglądasz?
Bajek dzieci, taki, ale taki dla mega dzidziusiów?
Tak.
A co ty sobie myślisz w ogóle? Po co miałbym to oglądać? Ej, ale właściwie po co ogląda się dzidziusie bajki? Ej, ale dzidzie właściwie i tak nie kapują, o co chodzi w tych bajkach.
Napiszcie w komentarzu, czy oglądaliście Nie zaśmiej się challenge u nas na kanale.
O, właśnie, właśnie. Błagam, nie oceniajcie płaskich szyb, bo wiem, Modern House ma płaskie szyby, ale mi to zajmie długo, a my mamy jeszcze jakieś 3 minuty.
Bo ja oczywiście...
Pamiętajcie, nie oceniajcie środka. Błagam was. Bo i tak nic nie zbudujemy w środku. Ten, kto zbuduje w środku, ten noob. Ha, ha, ha.
Ja nawet nie zamierzałem.
No, ja też nie zamierzałem. Bo nie chcę być noobem. Tak jak. Nie. Nie mów. Niech się sami domyślą i napiszą. Napiszcie, kto waszym zdaniem jest tu największym noobkiem, bo my już wiemy. Bo wiesz, kogo mam na myśli.
Tak. A macie do wyboru Luki
No, dawaj.
i Zuzumao.
Dobrze.
Okej, ja zaraz podłogę skończę.
Aha. A ja będę miał panele słoneczne. <gasps> Nie będę miał schody.
Ja nie lubię paneli słonecznych.
Czemu nie?
Mówiłaś, że nie będziemy robić od środka.
Wiem.
No to po co ci słowo?
Fakt. Trochę się zradziłem. Ale w sumie nie wiesz, jak ja to zrobię. To dla mnie ładnie jest w ten sposób. Weź wyłącz deszcz.
To ty to zrób.
Nie, ja już... Ja jak my walczyliśmy w bazach zrobiłem.
Ja też.
Nie, ty nic nie ustawiłeś. Napiszcie, kto więcej ustawiał i widzowie wiedzą już kto. Krasnal. No weź wyłącz ten deszcz. Teraz twoja kolej. Ja marnowałem czas tam. To ty marnuj czas tu. Sio. Nie, ja nie patrzę. O Boże. Ja nie patrzę.
<laughs>
Czemu mnie tepnąłeś? Nie umiesz ustawiać.
No co tak?
Ja nie patrzę. Ja oczami nie patrzę. Weź mnie nie... Nie umiesz serio ustawić pogody?
Umiem.
Umiesz creeper.
<laughs>
Możesz się nie śmiać, jakbyś chciał go wysadzić. Ej, ale właściwie na kreatywnym jak go bym niby wysadzić. I błaga, ale... O, i ustaw jeszcze dzień i błagam, nie tepaj mnie. Po co mnie tepnąłeś?
Dobra, żarty. Dobra.
Ja cię, krasnal! Ja... No żarty. Żarty! Żarty! Ja zrobię żarty! Zaraz ci. Zaraz ci zrobię żart. Możesz mnie nie tepać? Ale to nie śmieszne.
O Jezu, slime, zły slime.
Weź mnie nie tepaj. Ty nie wiesz, jak się ustawia!
Ale właśnie ustawiłem dzień.
Ale weź mnie nie tepaj!
Okej.
Zepsułeś już odcinek. B. No to więcej z tobą nie nagrywam.
Mamia.
Niedobry ty krasnalku. A w sumie ja mam z kim, bo Zuśce się nie chce nigdy. Ja takie mówię, dobra Zuśka, chodź, nagrywamy. Nie chce mi się, nie chcę.
Z kebabem.
Już koniec czasu. Czekaj, czekaj, jeszcze, no chwilkę jeszcze dajmy, dobra?
No dobra.
Bo ja jeszcze, to tak minutę. Ciągle sobie dajmy czas. I weź, błagam, nie tepaj mnie.
Ja dopiero robię szyby!
Ja widziałem, że ty tylko podłogę zrobiłeś.
No.
Serio?
Tak. No zrobię...
Nie żartuj.
No robię duży dom.
Ja cię! Jak ty możesz tak obrażać prosów? O, i Bogu.
Duży dom, fajny. To fajny dom.
Nie. Duży dom to głupi dom, ponieważ no, to znaczy, no po co w sumie i tak, skoro i tak nie zdążysz. A ja zrobię jeszcze coś fajnego, co ma każdy modernistyczny dom. Oj, zrobiłem tam dziurę. Oj, dziurę kolejną.
Diczol jest najlepszy.
Dobra, robię.
Dobra, koniec. Okej, sprawdźmy, kto jest nubem. Najpierw do ciebie. No już widać kto. Jezu, to by było takie brzydkie. Krasnal. Coś ty narobił.
Dawno nie budowałem.
Co?
Dawno nie budowałem.
Ta. Jedyna wymówka twoja?
<laughs>
Już wiemy, komu wysadzimy. Chodź do mnie teraz.
Okej.
No ja miałam za mało czasu, ale jakoś... Ej, dziwnie dla mnie to wyszło. Ale no jest ładnie sobie. Nie wysadzaj mi tego. Bo ja ci wysadzę. Dobra. Ej, weź nie wysadzaj.
Okej.
Ty chcesz wysadzić. Krasnal, no! Jezu.
<laughs>
No patrzcie, nie da się z krasnalem po prostu nagle. Ej, ale weź mi. No ej! Odbudowujesz. Po cięciu się widzimy. Dobrze, troszkę się pobawiłem. O, i dzisiaj obejrzymy sobie jakby trailer, czy jak to nazwać, GTA 6. Dobra, wysadzamy. Elo, nie odbudowuj. Wszystko pójdzie z dymem. Elo. Napiszcie, kto zbudował lepiej. Oczywiście nie dziura, tylko jakby najpierw. Więc pa, i widzimy się wtedy, gdy będziemy sobie oglądać premierę GTA. A w sumie to nie jest już premiera, bo to było chyba 2 tygodnie temu, ale dobra, pa.